Dzień dobry, witam Cię w pierwszym nagraniu odnośnie WinCC V osiem, bo właśnie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojawiło się V osiem. Dostałem już płytki od mojego kolegi, który się zajmuje automatyką tak na grubo. Ja jeszcze nie mam swojej wersji, ale myślę, żeby zainstalować i poklikać sobie wersję demo wystarczy. Też, żeby Tobie pokazać, jak to tutaj wygląda i czy coś się zmieniło. Jeżeli chodzi o moich kursantów z wersji V siedem, i nagram kilka filmów jako upgrade z V siedem do V osiem, jak się zachować i które komponenty warte uwagi, jeżeli gdzieś tam traci, traficie na V osiem. I to wszystko oczywiście za darmo. Dobra, pierwsze co, instalacja wygląda dokładnie tak samo jak przy V siedem, więc tutaj nie musimy się praktycznie niczego obawiać. Komponenty, które są instalowane automatycznie, wybrałem w tym momencie zdefiniowane przez Siemensa. Zanim zainstalowałem, musiałem dodać I I S i M Microsoft Message Queue do panelu sterowania, ale w sumie to tak standardowo. Przyspieszyłem bardzo mocno te wideo, więc zaraz powinna ta instalacja być zakończona i powinniśmy sobie przejść przez nasz cały WinCC V osiem. Nie będę wchodził w szczegóły wszystkich komponentów, które dodali z tą najnowszą wersją WinCC. Przeklikamy sobie jakieś tam podstawowe rzeczy, co się mogło zmodyfikować, co się zmienić. Jest to moje pierwsze nagranie, które wykonałem podczas mojego pierwszego otwarcia WinCC V osiem. Teraz wyłącznie nagrywam dźwięk, żeby po prostu był lepszej jakości, żebyś nie musiał czekać godzinę czasu na to, co tam się wydarzyło. No i dobra, instalacja. Po zainstalowaniu zainstalujemy również sobie Simatic Neta i wtedy przeklikamy sobie nasze narzędzie. Oczywiście dodałem sobie tutaj wersję z WinCC Web U X-em, no bo tu jest bardzo duża zmiana, jeżeli chodzi o WinCC V siedem do V osiem. Właśnie Web U X jest teraz takim bardzo dużym kombajnem i warto skorzystać z tych funkcjonalności, no bo po co instalować najnowszą wersję, skoro mielibyśmy nie używać. No właśnie. I konfigurator Web U X-a. Pierwsze co, przy uruchomieniu po pierwszym instalacji i uruchomieniu systemu mamy od razu informację o Web U X-ie i Web Navigatorze, po to, żeby sobie skonfigurować stronę internetową, gdzie to będzie uruchamiane. Już tu po lewej stronie widać nowe ikonki i na przykład ja tutaj mam samego Web U X-a, Web Navigatora nie instalowałem. Typ połączenia będzie H T T P S po porcie cztery cztery trzy, install certificate later.
Dobra, możemy sobie stworzyć już certyfikat, który byśmy mogli później pod WebUX używać. Może na przykład zróbmy sobie WebUX test i ten certyfikat byśmy mogli sobie tu wykorzystać. Oczywiście, żeby ten S S L i, i H T T P S wszystko tu działało, więc trzeba i tak skonfigurować w komponencie I I S to wszystko. Jeżeli tego nie zrobimy, no to niestety nie będziemy mogli się podłączyć jeszcze pod H T T P S-ie. Ok, tu się nas pyta, czy chcemy wyświetlić plik logów. Oczywiście tu już jest informacja o połączeniu. Dobra, no to teraz może zainstaluję jeszcze szybko Simatic Neta, żebym mógł później sobie przeklikać na przykład połączenie z, z jakimś sterownikiem P L C. Simatic Net w wersji osiemnastej, dostarczany również z płytą instalacyjną, więc tutaj wszystko idzie jako pakiet bezpośrednio od Siemensa, dostajemy cały taki combo. Tutaj jest informacja o licencji do Simatic Neta, jeżeli potrzebujemy większą ilość sterowników. No i pięknie, mamy zainstalowane oprogramowanie. Tutaj mamy właśnie ten konfigurator WinCC Web Configurator Center. Mamy Simatic Logon, Station Configurator, no ale otwórzmy sobie Windows Control Center. No i już widać na pierwszy rzut oka, że jest inaczej. Jest, myślę, że ładnie. No tylko czy, czy często będziemy korzystać właśnie z tego ekranu? Pewnie nie, ale i tak robi jakieś tam ciekawe wrażenie. Po lewej stronie mamy również Installed Software, czyli to już jest tak jak w T I A portalu, First Steps, jeżeli potrzebujemy jakiegoś samouczka. Mamy Helpa i mamy License Analysis, tak jak w T I A portalu. No i teraz mamy tutaj Home, New Project, Open Project, więc tu wygląda dość przejrzyście. Sama też kolorystyka tego WinCC Explorera jest taka przyjemna dla oka. Przy tworzeniu projektu lub otwarciu mamy tutaj opcję ostatnie projekty lub możemy browse zrobić. No i teraz mamy opcję, jakiego typu projekt będziemy chcieli tworzyć, czyli to jest single user, multi-user czy sam client project. Ja tu stworzę multi-user project, bo chcę przetestować sobie również właściwości server client. No i to w sumie tyle. Jeżeli jakaś prosta aplikacja, no to single.
wystarczyłby. No i tutaj pierwsza rzecz, która mi się totalnie od razu chyba nie podoba, że po prawej stronie te ikony są takie ogromne, przeogromne, ale lewa strona drzewa jest bardzo przyjemna. Widać, że wszystkie ikony, wszystko zostało zunifikowane, mamy bardzo przejrzyste te kolory i widać tą, tą taką zasadę, która teraz panuje gdzieś tam w automatyce, gdzie to wszystko ma być po prostu płaskie, delikatne, bez jakichś tam zbędnych e, kolorów. Dobra, czyli mamy w sumie to samo, co mieliśmy. Mamy alarmy, trendy, raporty. Na końcu mamy tag simulator. Mamy o, Cloud Connector na zewnątrz i, i dodatkowo jeszcze REST Connector, więc to jest gdzieś tam osobno, gdzieś wydzielone. Ok, to spoko, bo wcześniej gdzieś tam było tylko jako malutka funkcyjka. Teraz jeżeli jest tak na zewnątrz, to pewnie też funkcjonalność będzie miało ciekawszą. Zobaczmy sobie WinCC License Analyze. Co ciekawe, pokazuje mi License OK. W sumie nie wiem czemu, skoro zainstalowałem wersję po prostu z płyty, bez żadnych licencji, bez niczego. No nic, zobaczmy, co się tu jeszcze nam wydarzy. Czyli mamy tak, komputer po otwarciu. O, tu już też jest inaczej. Wcześniej to się nam otwierało takie małe okno pop-upowe, teraz mamy tak jak wszystkie te konfiguratory do tagów, alarmów, trendów i tak dalej. Wszystko w funkcji mm, takiego drzewa, więc na pewno jest to pewnie też ukryte w bazie danych, dzięki czemu będzie można to ciekawiej gdzieś tam modyfikować w trakcie. No to to jest dość ciekawe. Tutaj po prawej stronie mamy wszystkie informacje, jak to wcześniej gdzieś tam po tych zakładkach musieliśmy to klikać. Teraz mamy wszystko jako jedną listę. No, trzeba się do tego będzie przyzwyczaić. Ja już gdzieś widzę, że nie wszystkie rzeczy od razu widzę, no ale to nic, to pewnie jest kwestia szybkiego prze-, przestawienia się. No i tu jest na przykład informacja Disable Operating System Access at Startup, więc tu dość fajnie to jest przygotowane. Jeżeli chodzi o tag management, widzę chyba, że tu się za dużo nie zmieniło. W wersjach siedem cztery, siedem pięć to właśnie tu bardzo dużo rzeczy się pojawiało. Teraz, kiedy już ta wersja V osiem się pojawiła, nie ma potrzeby aż tak dużo zmieniać, ale w Text Library tu widzę, że się pojawiło więcej funkcjonalności.
Dobra. Tak jak mówiłem, nie będę chodził, wchodził w szczegóły, ale widać, że tu jest alarm logging, jest tag management, wszystkie tagi referencyjne, jest user administrator i to wszystko jest zebrane jako text library. No, to jest przyjemne, podoba mi się. Tutaj jest jakiś no system i missing text, o tym będę musiał sobie doczytać, zanim wejdę. Tutaj chcę pewnie sprawdzić Graphic Designera i jakie są teksty w Graphic Designerze. Użytkownicy, wygląda, że jest to bardzo podobne jak było. Horn i Picture Tree, tutaj się też nic nie, chyba nie zmieniło. Oczywiście będę musiał to sobie wyklikać dokładnie. REST Server, o, to jest właśnie rzecz, która bardzo mocno się pojawiła i będę chciał to przetestować. Również dodam wiele wideo do naszej grupy na rysuję scada kropka p l właśnie po to, żeby ta funkcjonalność była znana bardziej moim studentom. Dobra, czyli jest możliwość dodania serwera pod odpowiednim U R L-em po porcie i mamy security, mamy token, mamy JSON token. No tutaj będzie ciekawie, czyli można trochę endpointów podokładać do REST konektorów. I gdzieś jeszcze był Cloud Connector. Ok, tu jest text distributor. Dobra, ale właśnie, ciekawie jak wygląda Report Designer, bo ikonka się zmieniła, ale zobaczmy, jak wygląda tworzenie raportów, czy ta opcja została w ogóle zmodyfikowana, czy tutaj już nikt tej opcji nie modyfikuje. Zaraz zobaczmy, jak to wygląda. Te ikony, jak są takie ogromne, to nic nie widać. Hmm, dobra. R T może na przykład na trendy, czyli nie ruler, tylko online trend i to jako, jako o jest, online trend control jako, jako picture. Otwórzmy sobie ten layout. Dobra, zobaczmy. Nie, no okej. No to tutaj jest totalnie nic nie jest zmodyfikowane. Ciekawe, czy Siemens ma zamiar go modyfikować, ten Report Designer, czy w którymś momencie po prostu się go pozbędzie, chociaż w wielu sytuacjach właśnie ten Report Designer bardzo ciekawie się sprawdza. Zobaczmy na przykład skrypty. Jest taka funkcja G S M Function, która pozwala nam logować na przykład alarmy do jakiegoś pliku zewnętrznego. Nic tutaj nie widzę, żeby się zmodyfikowało po otwarciu takiego. Nie, tutaj wygląda, że to jest wszystko tak jak było.
Więc funkcje C, które zostały napisane wcześniej, pewnie będą funkcjonować poprawnie też i w tej wersji, bo tu modyfikacji nie powinno za dużo być. O, tutaj jakieś ciekawe rzeczy. Jest jakiś Sinumerik N C B M O, plik stworzony przez Siemensa. Mm, Configure N C Machine. O właśnie, jest H M I Runtime, Sinumerik N C, Invoke Method, czyli wywołaj metodę mm, change password. Hmm, ciekawe. No, invoke method, czyli jakby wrzuć tą metodę do wykonania dla N Sinumerik N C. No to właśnie, to jest, to jest ten, w V osiem doszła opcja łączenia z Sinumerikami, dzięki czemu właśnie nasza SCADA może być bardzo powiązana z, z właśnie takimi urządzeniami, z C N C. No i widać tutaj na samym dole mamy oczywiście, tu mamy podstawę, czyli mamy S siedem, S pięć, Allen Bradley, Mitsubishi, Modbus, O P C, U A, WinCC Channel, Profibus, Simotion System Info, ale też mamy właśnie Omron, Ethernet I P, mamy Sinumerik N C i mamy WinCC Unified Channel, bo właśnie tutaj jest też opcja taka, że my z Unified paneli możemy bezpośrednio sobie czytać jakieś rzeczy. Ciekawe. Będę musiał sobie zainstalować WinCC Unified właśnie po to, żeby sobie posprawdzać, jak się zachowa ta funkcjonalność tak globalnie. No niestety, teraz nie wyszukam, bo nie skonfigurowałem tego poprawnie. Dobra, no to idźmy dalej. Właśnie text library, text distributor. Zobaczmy, jak wygląda, czy jest tak samo jak był. Tutaj się nic nie zmieniło, czyli eksport, import tekstów. Redundancy. No dobra, jest jeszcze właśnie Cloud Connector. Jak on tu wygląda? Aha, czyli tu jest pop-up. Czyli ten pop-up, który był wcześniej w V siedem i pół, jest, został trochę zmodyfikowany. Mamy tu informację, jakie rzeczy ma wysyłać, pod jakie certyfikaty, client key i tak dalej można przetestować. I tak samo jest REST settings, czyli mamy możliwość wysyłania command post lub put command. No to tutaj jest też bardzo fajna rzecz. Na pewno trochę wideo wrzucę na, do, dla kursantów zaawansowanych, bo tam właśnie te rzeczy omawiam.
więc myślę, że będzie ciekawie. Dobra, czyli mamy posty i puty, czyli w momencie, kiedy chcemy wrzucać lub ktoś ma nas zabierać dane, to trochę inaczej to się zachowuje. I tu jest REST server, tego już gdzieś tam klikałem. Dobra, co tu jeszcze jest? No w sumie mamy jakby taki narzędzie, które po prostu jest przygotowane pod pracę jako, jako taka SCADA, taka wypasiona. Dobra, teraz zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Na przykład sobie stwórzmy nowe okienko po to, żeby sprawdzić, no, olbrzymie są te, te ikony tak defaultowo, może mam nadzieję, że pamięta ustawienia, a nie po, po każdym restarcie, że tam będzie coś mi wykrywał. Dobra. Dobra, Graphic Designer, czyli coś, co w sumie jest na, dla nas interesujące, bo potrzebujemy trochę tam potworzyć ciekawostek. Dobra, czyli co? Wygląda tak samo, jak mieliśmy to w wersjach siódmych. No to okej, to, to akurat tam już była wersja dopracowana i bardzo dobrze, że tutaj za dużo modyfikacji nie wprowadzili. Również widzę, że ikonki się za bardzo nie zmieniły, więc osoby, które tworzą już systemy, nie będą miały takiego laga, że coś nie mogą teraz znaleźć. No ale tutaj po prawej stronie widzę, że doszły jakieś nowe rzeczy. No właśnie, ProDiag Controls i jeszcze jakieś opcje with Palette Colors. Ciekawe. Czyli tutaj mamy do ProDiaga jakieś nowości. Sobie to mm, trzeba by powrzucać. Na pewno zrobię testy tego, czyli można wybrać zlinkowany P L C i z niego zaciągać informacje. Fajne. Wcześniej te ProDiagi wydaje mi się, że były płatne. Ciekawe, jak to teraz wygląda. Czyli tutaj mamy ProDiag D B Name i wybieramy zlinkowany P L C. O, jest nawet WinCC P L C Code Viewer Control. Właśnie, to jest coś, co, co bardzo fajna jest rzecz. Czyli mamy jakąś sekwencję, możemy podejrzeć. Ciekawe, jak to będzie działać, ok. Net Control, W P F Control, o, jest Web Controls, WinCC trzy D Control. Nie mam żadnej, żadnego pliku trzy D, ale myślę, że trzeba będzie zrobić test i nagram tutaj na YouTube'a, jak właśnie taką kontrolkę trzy D można by sobie tutaj obracać i się bawić nią. Jeżeli chodzi o W P F-a i dotneta, widzę, że działa to tak samo, czyli można dołączyć zewnętrzne kontrolki.
Na przykład w moim przypadku ja często korzystam z S Q L Grida i na przykład z ostatnio również korzystam z Pareto Chart, gdzie wyświetlam filtry i trendy w formie Pareto, właśnie żeby na przykład sprawdzić, który alarm jest dla mnie takim krytycznym, który psuje system. Dobra, czyli to jest to. Teraz tu jest, o właśnie, web browser, jest to Chromium, bo wcześniejsza wersja nie była po, na H T M L pięć i było dużo problemów związanych z, z wyświetlaniem na przykład na jakimś telewizorze danych z Web U X-a. Teraz, jeżeli to mamy już Chromium, to to powinien być H T M L pięć, więc te wszystkie błędy związane z, z właśnie tą przeglądarką powinno zniknąć. Tutaj możemy podać na przykład U R L rysuje scada kropka p l. Bardzo fajnie. Jeżeli bez kolorów, to to wygląda tak. Praktycznie ta sama funkcjonalność, tylko coś tu z tymi kolorami jest. With palette color. Nie czytałem o tym wcześniej. Mm, dobra, bar chart control. Mm, dobra. I praktycznie Channel Diagnostic Control to już było wcześniej. Teraz widzę, że troszkę jest zmodyfikowany. Ciekawe, jak to będzie funkcjonować z, z prawdziwym sterownikiem. Widzę, że tu jest WinCC Channel Diagnostic i SysDiag Control. Hmm. Będę musiał to mocno przetestować. Właśnie, tu jest Ruler Control z Palette Color, a bez. Bez wygląda tak samo, jak mieliśmy wcześniej z wersji V siedem. Do V osiem dodali tą wersję with Palette Colors. Czym to jest i do czego to służy? A trendy z Palette Controls? Hmm, jakieś takie zielone to wszystko. Hmm, a tutaj coś jest. Trend Color i tu są jakieś numerki. I jest Project Palette. A, i te numerki się pojawiają. Czyli jest na przykład um, dla takich osób jak ja, które totalnie coś tam potrafią zgubić kolory, napisali teraz numerki, więc y, można sobie zdefiniować numerki od, y, nam tu widzę od sześćset do, do siedemset, a po prostu są różne numerki i nie musimy pamiętać, jaki tam był R G B, dlatego, tylko na przykład wiemy, że, że kolor czerwony to na przykład jest kolor pięćdziesiąty drugi, nie? O, i tu wszędzie w sumie jest. W momencie, kiedy wybierzemy with palette colors, pojawiają nam się te numerki, więc to też jest, kurczę, ciekawe. No, jestem, jestem zdziwiony. Taka prosta funkcjonalność, a myślę, że bardzo uprości, na pewno mi. Gdzie to były te panele? Tutaj nie.
Nie, tutaj nie, tu trzeba zamknąć. A, tutaj w, sa w samym projekcie. I teraz, gdzie to były te palety? User Interface i Design. I teraz tu mamy WinCC Dark. O, właśnie, Active Color Palette. Tu mamy różne paletki. Hmm, czyli tu można sobie skonfigurować własną paletę kolorów, odpowiedzialną na przykład za, o właśnie widać tutaj Standard, Natural Blue, Natural Green, Message Configuration i na przykład jest WinCC Trends, czyli możemy sobie zdefiniować, że nasze WinCC Trendy są od jednego do pięćdziesięciu i te kolory sobie definiujemy raz, a nie na przykład na każdym oknie trendów musimy na nowo coś tam konfigurować. Hmm, myślę, że to jest dobre. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że chętnie użyłbym tej funkcjonalności. Oczywiście to już są globalne designy. Można śmiało tutaj też z nich korzystać, ale to już było też wcześniej. Dobra, czyli tu mamy tak, a i bez palette color nie mamy tych tutaj numerków. Paleta jest jakaś, wszystkie są w sumie wyświetlane, ale właśnie nie ma tych numerów wyświetlanych. No, dla takich osób jak ja myślę, że warto stosować. Dobra, add remove dla dot net. Ciekawe, czy tu wszystko już działa, bo tu też jest loteria z tymi dotnetami, na przykład Action Wizard Page. Dajmy OK. Mm, dobra. Aha, no w sumie. Czy działa tak, jak działało? Nie wszystkie, nie, nawet te dostępne od razu funkcjonują. Są pewnie jakieś założenia, które trzeba spełnić. Web Controls. Nie mogę dać prawą klikiem, jest wyłącznie jedna dodana i nie ma tego okienka add remove. Ciekawe, ciekawe, czy tutaj się po prostu pojawią następne, czy jakoś inaczej trzeba będzie je wrzucać, żeby one nam funkcjonowały. No i tu mamy proces picture, tu się nic nie zmieniło, czyli tak jak było, tak jest. Dobra. Mm, projekty standardowe, jakiś static text, jeszcze sobie coś napiszmy i spróbujmy mm, może odpalić. Dobra, effects, style, color, tu się nic nie zmieniło. Mhm. Teksty, animacje, to już tu po, to już w siedem i pół S P dwa na pewno wszystko było. Dobra, spróbujmy sobie odpalić runtime'a, jak nam się zachowuje. Mm, dobra, czyli tutaj jakby modyfikacji żadnej nie było, jeżeli chodzi o aktywację runtime'u.
Jest po prostu WinCC Runtime, tutaj została stara ikonka, dobrze znana wszystkim. Dobra, nie mam żadnego home window, więc tutaj na pewno nam nakrzyczy na nas. Dobra, no ale jest. Odpalił się runtime z jakimś tam okienkiem, z jakimś tam krótkim tekstem. Cały czas mnie zastanawia to, że ta licencja jest. Przecież ja licencji nie mam. I przy runtime powinien od razu nam wyrzucić, że ty nie masz licencji. WinCC License Analyze. Mm. License OK. WinCC Option Connectivity Pack. Hmm. Opcje jako konfiguracja plus runtime. Hmm. Ciekawe. Jeszcze sobie wejdę w Automation License Managera. Zobaczmy, co tu nam się jeszcze pojawi. OK, Simatic Logon mam zainstalowany, więc się zaloguję na konto administracyjne. Dobra. Teraz mój komputer, dysk C, znajduje... Mm, mam licencję. Ciekawe. <clears throat> Single. A, licencja typ trial i dwadzieścia jeden dni. Kurczę, ciekawe, czy to właśnie nie jest tak, że przy modyfikacji z V siedem na V osiem Siemens nie wprowadził również licencji trial, tak jak w T I A portalu. dwadzieścia jeden dni po zainstalowaniu. No i widać tutaj WinCC R C jest maksymalny, sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć tagów. Dodatkowo Connectivity Pack i WinCC WebUX Operate na sto pięćdziesiąt mm, osób. Mm, to też kurczę ciekawe, no. Czyli tej informacji nigdzie nie było, że zmieniają, bo wcześniej było tak, że w V siedem można było trzydzieści minut, około trzydzieści minut w edycji popracować, ale ta informacja, że brak licencji pojawiała się bardzo szybko w momencie, kiedy weszliśmy w skrypty, praktycznie od razu nam wyrzucało, ty nie masz licencji, ty nie masz licencji i gdzieś tam trzeba było klikać, żeby się pouczyć, czy tam po, popróbować wersję demo. Mm, tutaj od razu się wbija dwadzieścia jeden dni. Bardzo ciekawe i ciekawe, co się stanie po tych dwudziestu jeden dniach. Myślę, że chętnie sprawdzę, jak się zachowa ta licencja po dwudziestu jeden dniach, czy totalnie nie pozwoli mi włączyć całego WinCC, czy to będzie jakoś inaczej notyfikowane. Dobra, myślę, że na pierwszy film o V osiem wystarczy. Przeklikałem sobie mniej więcej całe narzędzie.
W momencie, kiedy będę wrzucał na YouTube'a, będą to jakieś fragmenty związane z V osiem. Postaram się wrzucić ich przynajmniej kilka, może nawet kilkanaście, zależy jak dużo fajnych rzeczy znajdę. Ale dla kursantów oczywiście, tak jak gdzieś tam wspominałem, pełny pakiet upgrade'owy do szkoleń z V siedem pojawi się, gdzie omówię dokładnie jakieś funkcjonalności, które się zmieniły, zmodyfikowały lub na przykład się pojawiły nowe, dzięki czemu kursanci będą mieli świeżą wiedzę. Dobra, dzięki, daj znać pod spodem, pod tym wideo, czy Ci się podobał ten film, co jeszcze chciałbyś na przykład zobaczyć tutaj na YouTubie, czy, czy właśnie tutaj w tych darmowych wersjach, żebym Ci pokazał. Daj znać, myślę, że się dogadamy. Dzięki i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.